Na ogół sprawcy próbują ukryć swoje zbrodnie przed organami ścigania. Bywają tacy, którzy czerpią przyjemność, kiedy grając na nosie stróżom prawa pozostają bezkarni. Ale bywają też tacy, którzy swoje przestępcze dzieło chcą udokumentować, zachować szczegóły i wracać wspomnieniami do popełnionych czynów. Taki właśnie jest bohater historii dzisiejszego odcinka. Zapisywał skrupulatnie w pamiętniku każdą kolejną zbrodnię. Dzień dobry, ja mam na imię Łukasz, a wysłuchacie kolejny odcinek na moim kanale kryminalnym. Dziękuję wszystkim, którzy do mnie dołączyli w ostatnim czasie. Jest nas już prawie 2000 osób na tym kanale i liczę na to, że nasza społeczność miłośników kryminalnych historii stale będzie się powiększać. Na dziś przygotowałem historię człowieka, którego marzeniem było popełnić zbrodnię doskonałą. Seryjny gwałciciel, który grasował na terenie Wrocławia, niczego nie pozostawiał przypadkowi. Kolejne zbrodnie szczegółowo planował. Wielokrotnie wizualizował przestępstwo, jakie miał zamiar popełnić i w swoich wyobrażeniach wcielał się w rolę śledczych. W ten sposób chciał wykluczyć ewentualny błąd, który mógł zniweczyć jego dzieło. Tym dziełem był pamiętnik. Traktował go niczym księgę, w której zapisywał słowa, które, jak się okazało, przypieczętują jego los. Jest czerwiec 2010 roku, wyjątkowo gorący. Nie tylko ze względu na temperaturę, która w Polsce przekraczała normy przyzwoitości, ale też za sprawą serii gwałtów. 4 czerwca na policję zgłosiła się kobieta. Zawiadomiła, że została napadnięta i wykorzystana przez nieznanego sprawcę. Nie potrafiła go opisać. Ze strachu nie umiała nawet oszacować jego wieku. Funkcjonariusz przyjął zgłoszenie. 2 tygodnie później do jednostki policji przyszła kolejna ofiara, informując o brutalnym przestępstwie, jakiego padła ofiarą. Po kolejnych 3 dniach dyżurny policji odebrał telefon. Zadzwoniła kolejna kobieta, która chwilę wcześniej została napadnięta. Ale tym razem miała sporo szczęścia, bo sprawca został spłoszony przez przechodniów. Na ogół w takich historiach słuchamy o bagatelizowaniu sprawy przez śledczych. Sprawy nie są łączone, a pierwsze kroki prowadzących dochodzeń są stawiane po omacku. Ale tym razem było zupełnie inaczej. Pani prokurator, która nadzorowała śledztwa w sprawie gwałtów i usiłowania zgwałcenia, natychmiast połączyła wszystkie fakty. Jej zdaniem jasnym było, że za każdym z przestępstw kryje się ten sam sprawca. Jego modus operandi był wyjątkowy. Można było odnieść wrażenie, że każda kobieta opowiadała w zeznaniach tą samą historię.
Zarządzono spotkanie kierownictwa policji i prokuratury, które zakończyło się decyzją o powołaniu specjalnej grupy, której zadaniem było jak najszybsze ujęcie sprawcy. Do zespołu przypisano 3 funkcjonariuszy, 2 operacyjnych i jednego dochodzeniowca. Od tej pory wszystkie sprawy gwałtów na terenie Wrocławia trafiały na ich biurko. Wtedy jeszcze nikt nie przypuszczał, że mężczyzna, którego szukają, pierwszą ofiarę napadł 15 lat wcześniej. Po każdym kolejnym zgłoszeniu funkcjonariusze dokładnie zabezpieczali teren. Kryminalni technicy zbierali każdy ślad, który mógł przyczynić się do ustalenia sprawcy. Policjanci pionu prewencyjnego zabezpieczali teren przestępstwa, rozszerzając jego granice nawet do 2 kilometrów od miejsca zdarzenia. W wyznaczonej strefie przeszukiwano każdy skrawek, w którym poszukiwany mógłby coś pozostawić. Przeszukiwano uliczki, śmietniki, zakamarki, a także wyjmowano śmieci, ale nie przynosiło to pożądanych efektów. Jednak policjantów prowadzących sprawę ta sytuacja nie zniechęcała. Oni doskonale wiedzieli, że im szybciej sprawca wpadnie w ich sidła, tym więcej kobiet uda się uratować. Poszukiwań nie ułatwiał też fakt, że żadna z pokrzywdzonych kobiet nie potrafiła dokładnie opisać sprawcy. Nie potrafiły sporządzić portretu pamięciowego, a na dodatek sprawca wybierał miejsca napadów, które nie obejmowała żadna kamera monitoringu. Jedną wspólną cechą była czapka z daszkiem i kaptur zaciągnięty na głowę. Nie mając żadnych tropów, policjanci postanowili cofnąć się w czasie o 15 lat. Na ich biurku znalazły się akta wszystkich niewykrytych gwałtów z tego okresu. Jak zapewne się domyślacie, liczba teczek była ogromna, a ilość akt do przeczytania niezliczona. Przez wiele dni strona po stronie umorzonych postępowań była skrupulatnie studiowana, a śledczy szukali podobieństw do aktualnie prowadzonych spraw. W ten sposób wytypowano wiele akt, których modus operandi był bardzo podobny. Wtedy też śledczych naszła myśl, że szukają seryjnego gwałciciela, który na swoje ofiary poluje nie od kilku tygodni, a wielu lat. Dla nich rozpoczął się wyścig z czasem, bo sprawca w każdej chwili mógł ponownie uderzyć. W tym czasie Andrzej, bo tak na imię ma sprawca, planuje kolejny gwałt. Jego ulubioną porą na zaatakowanie kobiet był wczesny ranek. Wybierał miejsca na obrzeżach miasta. Przed każdym kolejnym przestępstwem udawał się na miejsce, aby upewnić się, że nie ma w pobliżu żadnej kamery. W ten sposób planował drogę przyjścia i ucieczki. Gdy był już gotowy, atakował. Za swoje ofiary wybierał samotnie idące kobiety, nierzadko biegaczki. Zachodził je od tyłu, łapał za szyję i przystawiał nóż do gardła.
Wtedy stanowczym głosem i wyzwiskami podporządkowywał sobie ofiary. Groził im śmiercią, gdy te nie spełnią jego rozkazów. Kolejnym ruchem napastnika było obalenie ofiary na ziemię. Przygniatał kobiety ciężarem swojego ciała, po czym nasuwał im na głowę ich własną bluzkę. Zdejmował bieliznę, którą krępował ręce. Gdy było to niemożliwe, używał do tego skórzaną smycz, którą zawsze miał przy sobie. Gdy kobieta była już zdominowana, informował ją, że teraz będzie bolało. Zawsze był zabezpieczony, a na dłoniach miał lateksowe rękawiczki. Po wszystkim przeszukiwał swoją ofiarę. Przeglądał zawartość torebki oraz portfela. Zapisywał dane z dowodu osobistego i wypytywał o chłopaka, męża oraz dzieci. W trakcie opowiadał też dużo o sobie, ale jak się szybko zorientowano, były to same kłamstwa. Charakterystyczne było w tej sprawie również zdanie rzucane do zgwałconych kobiet. Wybaczam ci i proszę o wybaczenie. Po tych słowach niszczył telefony, które kobiety miały przy sobie i kazał liczyć do 100. Kilkukrotnie też przypominał, że ma zapisane dane z dowodu i gdy zostanie powiadomiona policja, ten wróci i zemści się na najbliższych. Później znikał, niezauważony. Po kilku kolejnych napadach grupa śledczych została powiększona o kilka osób. Policjanci postanowili obserwować wytypowane przez siebie miejsca, w których istniało duże prawdopodobieństwo kolejnego napadu. Funkcjonariusze zorganizowali kilka stałych punktów obserwacji oraz zamontowali kilka kamer stale monitorujących wybrany teren. Niestety nic to nie dało. Sprawca omijał każdą kolejną zasadzkę. Wcześnie rano uzbrojeni w lornetki policjanci obserwowali teren, a po obiedzie pukali od drzwi do drzwi, chcąc porozmawiać z ofiarami nierozwiązanych spraw, które zalegały na ich biurku. Wiele kobiet nie chciało wracać wspomnieniami do wydarzeń sprzed lat. Wiele z nich wciąż przeżywało to, co je spotkało. Niemalże każda płakała, gdy tylko wspomniano, w jakiej sprawie policjanci chcą porozmawiać. Bywało też tak, że kobiety nie zgłaszały się na policję. Bały się sprawcy, ale też konsekwencji społecznych i wykluczenia. Zapewne też wstydu. Dlatego wolały przemilczeć gwałt, decydując się na powiadomienie policji o samym napadzie. Tak było w przypadku jednej z kobiet, która została napadnięta i zgwałcona na przystanku autobusowym, gdy po nocnej zmianie wracała do domu. Opowiedziała policji o napadzie, ale pominęła gwałt. Dopiero anonimowy list wysłany na policję uświadomił śledczych, że sprawa jest o wiele poważniejsza. A to tylko osoby, które zdecydowały się powiadomić w ogóle o przestępstwie. Ile kobiet do dziś nie ujawniło tego, co się stało, tego nigdy się nie dowiemy.
Podczas ustaleń funkcjonariusze natrafili na adres kobiety zgwałconej kilka lat wcześniej, ale nigdy nie zgłosiła tego faktu na policję. Gdy funkcjonariusze zapukali do jej drzwi i powiedzieli, dlaczego przychodzą, kobieta zemdlała. Po ocknięciu się była panicznie przerażona. Krzyczała, że przecież nikomu nic nie powiedziała i żeby mężczyźni odeszli. Bała się, że to sprawca wrócił spełnić swoją groźbę. Jednak pomimo tych wszystkich czynności w sprawie nie było chociażby najmniejszego przełomu, a Andrzej znów zaatakował. Przełom w sprawie mógł nastąpić po jednym z napadów na kobietę nieopodal torów kolejowych. Podczas zabezpieczania śladów policjanci zauważyli w oddali dym z ogniska, ale wtedy zupełnie to zignorowali. Po kilku dniach doszło do kolejnego gwałtu, również przy torach kolejowych. Wtedy śledczy ujawnili w krzakach lateksowe rękawiczki. Kobieta potwierdziła, że sprawca miał takie na sobie. Jednak zanim zabezpieczono znalezisko, jeden z techników oświadczył, że to on wyrzucił zużyty komplet. Policjanci wciąż nie mieli najmniejszego śladu. 3 dni później doszło do kolejnego napadu. Kobieta postanowiła wybrać się o świcie sfotografować budzącą się do życia przyrodę. Wtedy sprawca zaatakował. Jak w każdym przypadku funkcjonariusze zabezpieczyli wszystkie ślady oraz ubrania ofiary. Kilka dni po tym zdarzeniu napłynęła długo wyczekiwana wiadomość. Sprawca w końcu popełnił błąd. Na ubraniu kobiety znajdował się ślad biologiczny nie należący do niej. I choć nie można było go do niczego porównać, to śledczy wiedzieli, że jest to ślad, który w przypadku schwytania napastnika będzie niepodważalnym dowodem jego winy. Andrzej obmyślał kolejny napad. Miał na to sporo czasu. Mieszkał z rodzicami, którzy go utrzymywali. On sam był bezrobotny. Wyuczony ślusarz ani myślał pójść do pracy. Tak mu było wygodnie. Rodzice, choć nie byli zamożni, płacili za jego zachcianki. On mógł wtedy skupić się na swoim pamiętniku. Do przedziwnej sytuacji doszło 5 września 2010 roku. Wtedy sprawca napadł na ofiarę na obrzeżach miasta. Przystawił jej nóż do gardła i zapytał o wiek. Gdy kobieta powiedziała, że ma 55 lat, puścił ją wolno. Ta natychmiast zadzwoniła na policję, informując o całej sytuacji. Na szczęście w okolicy był patrol. Funkcjonariusze zabrali kobietę do radiowozu i penetrując teren kazali wypatrywać podejrzanego. Po kilku minutach kobieta wskazała na mężczyznę w czapce z daszkiem i kapturem naciągniętym na głowę.
Mężczyzna na widok policji nawet nie próbował uciekać. Został zatrzymany, zakuty w kajdanki i oczekiwał na przyjazd policjantów ze specjalnej grupy. Ci na miejscu zjawili się błyskawicznie. Podczas przeszukania plecaka, jaki mężczyzna miał przy sobie, ujawniono ubrania, prezerwatywy oraz mapę Wrocławia i skórzaną smycz. Zatrzymany jednak nie chciał odpowiadać na żadne pytania, nie miał też przy sobie noża. Ale tak naprawdę jego słowa nie były potrzebne. Policjanci szybko zdobyli nakaz przeszukania mieszkania rodziców. Na biurku w pokoju mężczyzny leżał pamiętnik. Czarny, gruby, niemalże w całości zapisany. Jego treść była wstrząsającym dowodem na winę zatrzymanego 35-latka. Jego pokój wzbudzał mieszane uczucia. Ciemny, brudny, wszędzie porozrzucane ciuchy oraz czapki z daszkiem. Na ścianach wisiały ołtarzyki, a między nimi krzyże i obrazki świętych. Na stole leżał również zeszyt. Gdy śledczy zajrzeli do środka, zdębieli. W zeszycie zapisana była cała lista przykazań, którą rozpoczynało zdanie. Bóg zwalnia mnie z grzechu gwałtu na kobiecie. Gwałcę kobiety od 12 do 50 roku życia. Bóg zwalnia mnie z grzechu gwałtu i zabójstwa. Ten ostatni wpis wywołał u policjantów największe emocje. Wiedzieli, że sprawca niebawem posunąłby się krok dalej i szukano by sprawcy zabójstwa, a nie tylko gwałtów na kobietach. Na kolejnej stronie była specjalnie przygotowana tabela. W niej, niczym w katalogu, kolejno wypisane wszystkie zbrodnie. Data, godzina, miejsce ataku, obok zilustrowana pozycja, w jakiej dokonał gwałtu. Dalej imię, nazwisko, kolor włosów, na końcu informacja, czy ofiara miała dzieci. W specjalnej rubryce oddzielonej grubą kreską widniał zapisek. Przy niektórych o treści było fajnie, przy innych rozczarowanie. Zatrzymany podczas przeszukania ciągle się uśmiechał. Sprawiał wrażenie pewnego siebie. Nie był to jednak typ, który w normalnych okolicznościach wzbudzałby lęk swoją osobą. Miał 180 cm wzrostu, chudy, był lekko przygarbiony, a twarz miał zniszczoną po przebytym trądziku. Bardziej wzbudzał litość, aniżeli strach. W tej sprawie kluczowym było doświadczenie śledczych. Ich taktyka przesłuchania sprawcy gwałtów była bardzo skuteczna. Na początku go dowartościowali. Ocenili jako wyrafinowanego zbrodniarza, który nie ma sobie równych. To podziałało. Poczuł się w końcu doceniony i to bez zdominowania i strachu doceniającego. Szybko zaczął traktować policjantów jak swoich kumpli. Po chwili zaczął opowiadać kolejno jeden po drugim. 96 gwałtów, jakie pamiętał i zapisał w notesie.
Podczas przesłuchania zatrzymany wyjaśnił, że zawsze miał ze sobą mapę, na której zakreślił dwa kolory. Zielony oznaczał, że miejsce jest sprawdzone i bezpieczne do ataku, a czerwony oznaczał, że znajduje się tam kamera. Podczas jednego z przesłuchań Andrzej powiedział śledczym, że przyzna się do wszystkich ataków. Doskonale wiedział, że w taki sposób dostanie tylko jedną karę za wszystkie przestępstwa. Niezależnie ile ich będzie, maksymalny wymiar kary wyniesie 15 lat. Dlatego o każdym napadzie opowiadał z zadowoleniem i podnieceniem. Niczego nie próbował ukrywać. Przyznał się do tego, że jedna z ofiar o mało nie umarła, gdy zostawił ją na sięgającym minus 20 stopni mrozie. Wyjaśnił też, że najmłodsza ofiara miała 15 lat. Czasami zdarzało się, że atakował dwa razy dziennie. Przyznał również, że ofiar byłoby znacznie więcej, ale wielokrotnie został spłoszony. Sprawca wyjawił, że najwięcej czasu zajmowała mu obserwacja miejsca. Potrafił przez wiele tygodni uczyć się na pamięć konkretnego terenu, aby podczas ucieczki omijać kamery. Wstawał o 3:00 nad ranem i pieszo szedł na miejsce, gdzie później dokonywał kolejnego ataku. Przewidział wszystko, poza tym, że ofiary zgłoszą się na policję. Był przekonany, że groźba zemsty na bliskich spowoduje, że nikt nie odważy się powiadomić stróżów prawa. W późniejszych wyjaśnieniach dodał, że zawsze dbał o to, by nie zostawić śladów, prezerwatywy, rękawiczki, za każdym razem nowe ubrania i obuwie. Do tego do każdego napadu używał innego noża. Po przestępstwie wyrzucał go do rzeki lub do jakiegoś kanału i szedł kupić nowy. Następnie ubrania, które miał na sobie podczas dokonywania przestępstwa, palił w ognisku. Dodatkowo dokładnie się depilował, żeby nie pozostawić choćby jednego włoska. Nigdy nie brał ze sobą telefonu, bo bał się, że zostanie namierzony. Ale z reguły spokojny chłopak od czasu do czasu zmieniał swoje nastawienie. W jednej chwili był opanowany i opowiadał ze szczegółami o swoich przestępstwach, po czym chwilę później groził przesłuchującym go policjantom. Krzyczał do nich, że dostanie mały wyrok, a gdy wyjdzie na wolność, zabije ich. Opowiadał to w taki sposób, jakby miał już w głowie ułożony plan. Stwierdził, że zaczai się na nich lub kogoś z ich najbliższych i wymierzy zemstę nożem. Jednak żaden ze śledczych nie okazał obawy. Doskonale wiedzieli, że zatrzymany na to czekał. Byłoby to jego zwycięstwo, przecież o to w tym wszystkim chodziło, o strach, jaki chciał wzbudzać. W pewnym momencie mężczyzna wybuchł śmiechem. Powiedział, że pierwszą ofiarę zgwałcił w 1995 roku. Opisał ze szczegółami miejsce przestępstwa i szczegóły zbrodni. Na koniec z ironicznym uśmiechem powiedział, że ta sprawa jutro się przedawni i nikt go za nią nie skaże. Bardzo się pomylił, bo w chwili podjęcia śledztwa na nowo okres przedawnienia sprawy automatycznie się wydłuża. Kolejnego dnia policjanci mieli już protokół z zeznaniami pierwszej ofiary.
Podczas prowadzonych czynności na światło dzienne wyszły kolejne fakty. Andrzej w przeszłości siedział już w więzieniu. Został skazany za groźby i atak oraz gwałt na kobiecie, ale wtedy nikt nie łączył go z serią gwałtów. W dniu, w którym opuścił zakład karny, napadł i zgwałcił kolejną kobietę. W końcu ruszył proces. Oskarżony o kilkadziesiąt przestępstw mężczyzna zrezygnował z adwokata. Sam chciał spotkać się twarzą w twarz z kobietami, które zgwałcił, aby móc zadawać im pytania. Jednak sąd nie zgodził się na to, aby oskarżony konfrontował się z ofiarami. Sędzia doskonale wiedział, że zatrzymany chciał czerpać przyjemność i pastwić się nad kobietami. Sprawa dowodowo była bardzo mocna, a sąd nie miał najmniejszych wątpliwości, że stojący przed nim mężczyzna dopuścił się wszystkich zarzucanych czynów. We wrześniu 2010 roku oskarżony usłyszał najwyższy możliwy wyrok – 15 lat więzienia. Zakład karny opuści we wrześniu 2025 roku, czyli za nieco ponad 4 lata. Zgodnie z wyrokiem już rok wcześniej będzie mógł ubiegać się o przedterminowe zwolnienie. Podczas ostatniej rozprawy skazany powiedział, że po wyjściu z więzienia policjanci, którzy go zatrzymali, będą już na emeryturach, więc wtedy na pewno nikt go nie złapie.